Spędź ze mną dzień, gdy nie mam czasu się do Was odzywać. Zaczynamy o piątej rano od kawki i pracy przy komputerze, potem szybkie ogarnianie się. Jeszcze coś zdążyłam popracować, zanim zawiozłam Mikołaja do szkoły, a kiedy go odstawiłam, to szybko do samochodu, bo byłam umówiona na epilację laserową. Jakiś czas temu zaczęłam tutaj zabiegi, jeszcze nie wiem, czy jestem zadowolona, czy nie. Czas pokaże, bo kilka tych zabiegów trzeba odbyć, żeby efekt był trwały.
Jak
Wróciłam do domu, to żeby wykorzystać ładne światło, wzięłam się za nagrywanie filmu, a kiedy fritaty trafiły do piekarnika, to jeszcze wykorzystałam chwilę na pracę.
C.
Prezentują się tak, a przepis już macie na profilu. W czasie, kiedy stygły, dalej pracowałam, ale w międzyczasie zjadłam też śniadanie.
Dograłam
Film i pojechałam na siłownię. Jak widzicie, zrobiłam trening dołu i tak wyszło, że był to ostatni trening przed moją dwutygodniową przerwą.
a
Wracając z siłowni, odebrałam Mikołaja ze szkoły i trzeba było odrabiać lekcje.
Gdzie?
Musiałam się też znowu przebrać.
I
Znowu usiadłam do komputera. Swoją drogą widzicie tego kota w szafie? Obiad niestety zjadłam pracując, bo musiałam jeszcze jechać z Mikołajem na rehabilitację, więc znów zapakowaliśmy się do samochodu i pojechaliśmy.
Gdzie? My.
Niestety mamy daleko, bo jeździmy czterdzieści kilometrów w jedną stronę, więc wycieczka na trzy godziny. No ale coś tam młody poćwiczył, a jak wróciliśmy, to wybraliśmy się jeszcze na spacer. W sumie to taki trochę marszobieg, bo musiałam co chwilę podbiegać za Mikołajem. Zażyczył sobie jeszcze porzucać kamykami do strumyka, aż mi się przypomniały czasy dzieciństwa. Jak wróciliśmy, to jeszcze zebrałam maliny, a okazało się też, że wyhodowałam dwie gruszki, słuchajcie, więc też je przyniosłam. Wieczorem pora na ogarnianie kuchni, bo lubię to zrobić zawsze przed spaniem.
Ni.
Na szybko wyciągnęłam też kolację z lodówki i tylko odgrzałam. Pora na wieczorne ogarnianie i lulu spać, bo przede mną jutro kolejny podobny dzień.
Pora.